Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kręgiel, to jest Mount and Blade Warband. Niewielu z was pewnie kojarzy tę grę, ale gra to jest połączenie jakby RPG ze strategią. Gra jest dość stara, ale ciągle zyskuje nowych fanów. Niedługo ma wyjść druga część, choć twórcy jeszcze nie podali premiery. Nie wiadomo, kiedy wyjdzie, ale ten odcinek kiedy wyjdzie, chyba wiecie. Tak. Tak więc dobra, zaczynamy. Gra polega na tym, że jesteśmy jakimś tam sobie gościem, który przypływa sobie do jakiejś tam sobie krainy i zostaje kim tam sobie zachce, bo w grze może robić bardzo dużo rzeczy. Założyć własne państwo, być złym, żyć na ograbianiu wiosek, zostać suzerenem jakiegoś króla, dużo rzeczy, dużo, dużo mnóstwo. Dobra, tak więc stworzymy. Mężczyzna, urodził się, mój ojciec był, to my sobie weźmiemy nomadem stepowym. Czemu by nie? My byliśmy dzieckiem stepów. Tak, w dorosłości byłem kowalem. Takim będę pakerem. Coś takiego zrobię, taki kurde. O. I co najbardziej pasuje do pakera? Osobista zemsta, ale to taki zły paker, a jest takim dobrym pakerem. Takim, wiecie, taki miły, fajny kowal z odsady, ale teraz już nie, dlatego żądza przygód wybieramy i lecimy do takiej sobie Calradii. Pozwolimy się bez gry, tak. I to jest okienko, no, karta naszej postaci, gdzie wpisujemy imię naturalnie. I okej, to jest nasze atrybuty, zręczność i siła mam na najwyższe, tak więc damy inteligencję 2 i w charyzmę 2. No i okej. Co my, jak my tam... Jazda wierzchem, strzelanie z konia. O kurde, ile ja mam łucznictwo! A co ja takiego dałem, że mam tyle łucznictwa? Okej. To sobie jeszcze podwyższę broń jednoręczną. Ho. I tak, podwyższymy sobie żelazną skórę i potężny cios. Przywództwo na dwójeczkę, zarządzanie wiedźmami. Więźniami dwójeczka, perswazja dwójeczka oraz chirurgia, niech to będzie gotowe. Dobra, jesteśmy już tutaj. I okej, tworzymy sobie. Tu jest mnóstwo suwaków, to ja się nimi nie będę bawił, bardziej gotową. Czekaj, niech będzie ta twarz.
Ta broda. Tam były takie fajne włosy, pamiętam. Nie, to w tył bardziej się pójdzie. O, nie ta? Nie, nie, nie. Czy to tam były tamte? To są te. Nie wiem, wiek na młode. Okej, i będzie tak. Gotowe. I tak, Swadia to tak jakby średniowieczna Anglia, Wegierzy, Wagierowie to tak jakby Rosja, Chanat Hergicki no to tak, taki zwykły, takie coś ala Niemcy, coś ala Polska, coś ala takie miasty przeciętne, nic bardziej wyróżniającego. Nordowie to Wikingowie, Rodokowie tak samo jak Chanat Hergicki. Chociaż ten Chanat to jest tak jakby bardziej takie azjatyckie rzeczy. A ten to jest bardziej takie przeciętne. No, to jest tak jakby, no, takie jakby Azjaci. Sułtan Saraniecki to tak jakby Egipt. My dołączymy w tej rozgrywce się do Sułtanatu Saranickiego. Tak, możecie sobie przeczytać i kontynuujemy, i kontynuujemy. Początek gry zawsze jest taki sam. Aha, że poszłem w łucznictwo, dostałem kuszę. A tego to ja się nie spodziewałem. Okay, shiftem przybliżamy. Masz w nogę. Dobra, zostawiamy tę kuszę i idziemy walczyć. Giń! Początek zawsze jest taki sam, że napada nas bandyta. Potem przybiegnie tutaj zaraz kupiec. O, tadam! A, zabiję go. Nie udało się. O kurde, przewinąłem z nim rozmowę. No już trudno. On tam coś do nas mówił, że tam zaatakował nas, że zabrał nas ze swojego domu i w ogóle. I daje nam teraz kwestiorkę, że mamy zebrać ludzi. Tak, pod Q mamy questy. Bierz 5 ludzi. Fajnie, pod tabem wychodzimy. I tak mniej więcej wygląda mapa świata. Tak mniej więcej wyglądamy my. I tak się prezentuje każda grupa. Tak więc w grze można się teleportować za pomocą kontrola albo normalnie chodzić. Początek będę używał tego teleportowania się, no bo sorry, ale teraz to tak łatwo wpaść w ręce bandytów, że to jest niemożliwe. To zaraz zobaczycie, o czym mówię. O, tacy grupa łupieżców. A właśnie, mam zebrać 5 ochotników, o takich się zbiera z wiosek. Ewentualnie z karcz w miastach. Werujemy ochotników. Niech nie chciał. A, szkoda. Bo miasta są takie większe napisy, a to takie mniejsze napisy to są wioski, a te z zamkami to zamki. Okej, no to tutaj może ktoś się... No kurde, co ja jestem jakiś brzydki, czy jak? O, może ktoś z was? Nie, to tak nie działa chyba.
No, jedziemy. Oczywiście będę się... O! To jest chyba król, o ile się dobrze... Tak, to jest dobry król. Podejdźmy sobie do króla. Uderzymy do niego tak na początku. Hej. Tak, to jest Sułtan Hakim, to jest król Sułtanatu Sarańskiego. No, no. Wow. Wow, super. Masz dla mnie jakieś zadania? Bardzo chętnie. Oczywiście, że przyślę do ciebie list. A czekaj, z tą pogadam. Co można tutaj? Nie dziękuję. O. Dobra, no to spadaj. Okej, no to co my tam mamy robić? Aha, werbować. No to mit nunu, nun, mit nun. I zaraz, pod Q mamy to zadanie. I tak, napilnuj Emir Mundhali, on jest w zamku Durin. Zamek Durin jest tutaj. No to się tepniemy do niego łaskawie. Sorry. Sorry, postaram się to ograniczać, no ale czasami nie mogę się powstrzymać. Ale ma fajne nakrycie. Cześć. Cześć. Masz wiadomość. Tak, cieszysz się, cieszysz się. Już teraz odejść, patrzę się. Albo czekaj. Wróć, może masz dla nas zadanie? Czyżbyś miał? Jeśli... Okej, no to zrobimy to. I on jest bodajże Unria. To też tam się teleportujemy i... Aha. Unria. Unria, Unria. Nie ma Unrii. Pewnie wy ją widzicie, a ja nie. I teraz się ze mnie śmiejecie. O, tu jest to. Wbijamy i przejść do centrum wioski. I tak wygląda nasz model. Znaczy, to już widzieliście na samym początku. Można jeszcze zmienić z RM na widok z pierwszej osoby. Tak też możemy jechać. I teraz każą nam tu znaleźć złego przyjaciela. Ale to już znajdziemy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pa, cześć i na razie.